Dobra, a więc hej, cześć, witajcie, ja jestem zyntuu, a dzisiaj nagramy sobie odcinek, gdzie sprawdzam K/D ludzi na Oceanii, a więc zapraszam was do oglądania. A więc jesteśmy już tu sobie na pierwszej arence. Jak próbowałem pobudować w lobby, to są takie lagi. Mam nadzieję, że nie wiem, że kogoś mi się uda zabić, bo chcę sprawdzić to KD. Chociaż chyba będę też sprawdzał, jak ktoś mnie zabije, bo myślę, że zagram tutaj dużo arenek. Bo żeby kogoś tu zabić, to jest naprawdę wyczyn. Zaraz zobaczycie, jakie będzie straszne opóźnienie. Więc no, trochę słabo. Dobra, polecę sobie potekę. No, widzicie to opóźnienie? Bo ja czuję i to strasznie. Ale odcinek to odcinek. No, Scar, dobra. Oni to mają tutaj chyba dobry loot na Oceanii. O, tam jest Heavy Sniper jeszcze. O, i typ. Już nie ma Heavy Snipy. Oby nie miał ten typ pompy. Dobra, jak go zabiję, to jestem totalnym prosem. Ja wam mówię. Nie mam nawet aima. O, prawie, prawie. Już prawie leży. O, leży, dobra. Pierwszy kill, także kozacko. Nie, no i tu mam deda w tym momencie. Da mi chociaż pompę podnieść? Chociaż i tak pompa mi dużo nie pomoże. No, dobra. Widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy już na kolejnej gierce. I tym razem polecę sobie następny skład. Nie wiem, czy tu ktoś leci. Leci. Patrzcie na mój ping ogólnie. 350, 70. To mało nie jest. Więc no nie podoba mi się to. Ale przynajmniej lot mam bardzo dobry. I mam już pompę. No ale co mi po niej, jak mam też deda? O, dostał za 29. Wypiję sobie tego kewika w sumie. Może mi dosyć pomóc. A w sumie to na pewno mi pomoże. Dobra. Gdzie tu są teraz typy jakieś? Tam. O, dostał. Hita jednego, ale zawsze coś. O, dobra. Tu są. Gdzieś. Ale mam słabego aima.
Wszedł na chatę tu. Dobra, idę po tego dużego kewa, bo go zostawiłem wcześniej. Mam nadzieję, że ten typ mi da go wypić na spokojnie, chociaż tu jest dwóch. Z tego, co mi pokazuje. Ojajaj. Oby mi się udało któregoś zabić. Gościu, gdzie jesteś? Tu jest. Leży jeden, drugi mnie zabił. Dobra. Widzimy się na kolejnej gierce. Dobra, jestem już tu w kolejnej gierce. Polecę sobie tym razem nalepki, chociaż nie zauważyłem, że tu jest robot. Chociaż może będę bambikiem i wsiądę w robota. Przynajmniej sprawdzę dużo KD, nie? No ale nie wiem, chyba tak nie chcę robić, bo nie gram robotami. Zobaczymy, czy ktoś tu wsiądzie. Czy ktoś tu chce wsiąść? Czy ktoś tu w ogóle poleciał? To jest dobre pytanie. Poleciał. O, ale nie mogę się budować w tej grze nawet. No i tak o. Ale gościu ma deda przynajmniej, Black Knight. Ja nie mam z nim szans. Dobra, zabiłem go, ale patrzcie na jakim farcie. Jestem serio słaby na tej oceanie. Dobra, powiedzcie, a w sumie tako jest do leczenia, więc żaden problem to jest akurat. Dobra, jest ammo do pompy. Są tu gdzieś jakieś typy? Są, słyszę strzały, słyszę chodzenie. Przydałoby mi się w tym momencie taco time. O, leży. No i chyba w tym momencie to mam deda. Ale oby nie. Robot! No nie gadajcie. Dlaczego? Było wsiadać w tego robota, a nie. Teraz to mnie zabiją z nim. Polecam.
No, nie, dobra. Widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy na kolejnej arence. Tym razem lecimy sobie na robota, bo chcę zrobić tutaj jakoś więcej killi, bo no powiem po prostu, nie chce mi się robić 20 arenek po jednym killu, więc po prostu zagram sobie jedną. Mam nadzieję, że zrobię tu trochę więcej killi. No i po prostu tyle, bo to nie ma sensu według mnie. Trochę. A, dobra. Tutaj wiedziałem, że typ leciał, więc akurat git. Tylko pytanie gdzie? O, nauczyłem się ogólnie ostatnio skakać tym robotem, bo jeszcze kiedyś nie umiałem niedawno. Także git. Czy jest tu ten typ? Chyba nie ma. Za to jest pompa. Pompa się przyda. Tylko najpierw trzeba... Gdzie jest ten typ? No. No nie, tu się nie da skakać. On gdzieś tu musi być. Poczekajcie, zniszczę ten znak, bo mam takie zadanie. No, przy okazji można robić zadanie na odcinku, polecam. Patrzcie, jakie dziwne lagi. Ten robot jest kozacki, ej. Ja muszę chyba zacząć nim grać. Patrzcie, jak on się niszczy. Tu już chyba nikogo nie ma. Znaczy, nikogo tu nawet nie widziałem, więc... To mnie... Znaczy, widziałem wcześniej, tylko że... Nie wiem, czy wy widzieliście na odcinku. Zobaczymy, jak zmontuję. Ale dobra, chyba muszę iść na inną miejscówkę po prostu. Co tu wypadnie? No. Boże, nie potrafię trafić w skrzynkę robotem. To ciekawe, jak ja mam typa zabić, jak nie potrafię w skrzynkę robotem. Idę sobie stąd. Idę. Jestem po prostu zbyt dobry na roboty. Szczególnie na tym pingu. Dobra. Gdzie tu mogą być jakieś typy? Mnie tylko zastanawia. Na słonych chyba najbardziej. O, tam ktoś się też budował, więc może tam podejdźmy. O ile mój robot tam podejdzie. Dobra. Zobaczymy, czy on tu wbije. O, wbije. Także git. I tutaj gdzieś jest na pewno typ. Jak nie ma tu typa, to będę zły. Nie ma tu typa? Serio? Jestem zły. O, ktoś mnie obserwuje. To polecam ogólnie.
Wezmę sobie tego Chug Juga, wypiję. O, słyszę typów. Aha, nie piło mi Chug Juga. Dobra. A mi się wydaje, czy znów można Boże, farmić matsy robotem? Bo jakoś dużo mam maców. Więc może... Dobra, tutaj są typy na stówę. Muszą tu być typy. No czemu tu nie ma typów? Są! On mi wsiadł w robota! Nie wierzę. Czemu to zrobiłeś? Kolego. Czemu chcesz mnie zabić? On chce mnie zabić, no ewidentnie. Bardzo niemiło z jego strony. Ale nie potrafię go trafić. No patrzcie to! I ktoś mi powie, że ja jestem dobry kiedyś, to się grubo pomyli. Chociaż no też trochę to przez ping, ale jestem mega potem w tym momencie. No i patrzcie, on tego nie dostaje. Nic. Nic on nie dostaje. Dlaczego to tak jest? Ja to bym zedytował, ale nic mi to nie da, bo ja będę edytował pół godziny. O, leży, ale no, patrzcie na jakim mega farcie. Snajper to ja nawet nie wiem po co biorę. Jak będę musiał strzelać kilometr przed typem. Ale trudno. Szkoda, że mi robota wysadził, bo nie mam już tej mobilności. Ale dobra, wyleczę się tu szybko ogniskiem. Dobra, już się wyleczyłem i tutaj gdzieś na pewno są typy. W sumie to widzimy się, jak znajdę jakichś typów. Dobra, już tu mam typa na sobie. Bardzo nie polecam. Bardzo mi się to nie podoba, wam powiem. Muszę tu siedzieć w boksie i nie mam co zrobić. No bo nie mam z nim szans po prostu, nie? Przyleciał z tu impulsem i chce mnie zabić. Dobra, niech on mi wbije tu do boksa.
Nie wiem. Tu się nie da grać, naprawdę. Żałuję, że nagrywam taki odcinek, bo tak się nie da grać. On jest chyba na górce. Gdzieś tu łazi se. A mi to nie przeszkadza. Może wbiję do boksu, to se go strapuję. Chociaż z takim opóźnieniem to ja nie wiem, czy go nawet strapować dam radę. O, walą się tu. Dobra, wiem, że to może być dla was nudne. Dlatego pewnie trochę tu powycinam. O, ale to był fast edit. Fast edit na oceanie to się nazywa, tak wam powiem. Dobra, wychodzimy. Jak się tu leją, no to pamiętajcie, trzeba wbić. Walnąć ze snajpy, nie trafić, stracić swoją pozycję i zaraz zginąć. U, patrzcie, na biało jest. No i po co ja to przeładowywuję tak w sumie? Jestem głupi. On już nie ma matsu chyba, albo uciekł gdzieś. Uciekł gdzieś. Gdzieś blisko mnie. Co najgorsze. Nie wiem, co ja mam w tym momencie zrobić. On jest pode mną, nie? Nie. Tak, ale nie aż tak pode mną. Tak, na pewno ze ściany mu podmienia. Aha, na pewno to mi się uda. Przynajmniej matsy mu się skończą. No, i to tyle. Jeszcze sobie zatańczyłem emotkę. Dobra. Dobra, a więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwonkiem i łapeczce w górę. Widzimy się w następnych. Trzymajcie się, no. Cześć!